Cześć, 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 z tej strony Wotan i witam was w kolejnym odcinku Commandos 2. Ostatnim razem wysprzątałem... O, przepraszam, uczyłem bonus zamiast mapy, mały misklik. Wysprzątałem resztę tutaj. Tutaj, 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 tutaj i ten budynek, w ogóle tu snajper był na górze, załatwiłem go pewnie tutaj w tym budynku tak samo snajper jest, ale to potem. Jak na razie dzisiaj zaczniemy tutaj ten budyneczek czyścić, on już troszeczkę większy jest, więc oprócz komandosa wezmę ze sobą naszego kierowcę, ponieważ on ma pułapki, które naprawdę przydadzą nam się i wierzcie mi na słowo, przydadzą się. W ostatnim odcinku pokazałem, że dwóch gości było i komandosem samym byśmy musieli strzelać i w ogóle by przyleciało innych i tak dalej. By było źle. A tutaj będzie bardzo naprawdę fajnie. Dobra. I jeszcze tak, mamy tu Lupina, który zbiera dla nas broń. Bo ile pamiętacie, ostatnim razem mówiłem, że o tutaj, czekajcie, czekajcie, o tutaj, tu są kanały. Tam siedzą rebelianci czy partyzanci, nie wiem dokładnie, ale są po naszej stronie i musimy broń dostarczyć i potem będziemy mogli ich użyć do pomocy. Jak widzicie, dwóch stoi z tej strony i to będzie troszeczkę ciężkie do wejścia, ale może dam radę. Przesunę się troszeczkę bliżej mikrofonu, myślę, że to pomoże. Teraz tak, na razie patrzę, czy gdziekolwiek chodzą, ale nie, chyba nie. Czy możemy tutaj wejść bez problemów? Sprawdźmy. Tak, możemy wejść bez problemów. Oni patrzą bardziej tak sztywno. Wejdźmy tutaj, rzućmy papierosy i załatwimy ich, myślę, że w taki sposób. Dobra. Udało się, mamy więcej broni. Tu są papierosy i jeszcze więcej broni. Czekajcie, to ciało tutaj zaniesiemy. I teraz tak, najpierw przepatrzymy wszystko. Są apteczki, co nam się przyda, łóżko jakieś. Czy cośkolwiek tu jest na górę wejście? Tu jest jeszcze jedno. Da, jest bonus. O, patrzcie, patrzcie, to jest nasza stara przyjaciółka, trucizna. Ona nam pomoże. Ciekawe, jeszcze myślę, dlaczego ci nie chcą wlecieć tam do środka, bo przeważnie chyba wlatywali. Może im ciało jak przynoszę, pokażę im trupa, to uciekną. Chodź tutaj, a ty możesz już wejść do środka. Wejdź do środka, weź trochę tych zabawek dla siebie. Wszystkie, wszystkie. Koktajl. Dymne tak samo się przydadzą. I teraz tak, macie tutaj trupa. O, jeden wrócił. Macie trupa. No, jeszcze jeden. Macie trupa. No gościu. Dobra. Uciekli. Nie wiem, po co to robię, ale niech sobie siedzą w środku. Zawsze to lepiej. I teraz tak, tu mamy jednego amunicja i mamy już full amunicji.
Czy by pójść zanieść? Czy tak w ogóle może przybiegnę tam jeszcze... A nie, tego zostawimy. Ten niech tam siedzi. Zapiszmy grę i może wejdźmy, zobaczmy, co jest na górze. Nie możemy zobaczyć, w ogóle musimy wchodzić na żywioł i tak jeszcze obrazek. No, powoli się składa. Tutaj chyba już nic więcej nie ma. Którą stronę wybieramy? Lewa czy prawa? Myślę, że pójdziemy w lewo. Był to chyba nawet dobry wybór. Dobra, teraz tak, ten nam stoi tutaj. A może z drugiej strony? Troszeczkę ciężko mi się O, trzeba uważać. Dobra, chodźmy teraz, chodźmy teraz. Dobra, zdążyliśmy go załatwić. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tu jest wyjście... Nie, tutaj nie wychodzimy na razie. Najpierw trzeba przepatrzyć tutaj, bo znajdźki mogą być wszędzie. A nie chcemy ich stracić, co nie? No, wracajcie, pokażę wam trupa. Idźcie na dół. Nie wiem, po co to robię. Naprawdę, nie mam pojęcia. Ale pokazuję im trupa, niech sobie zobaczą. Że muszą uciec w bezpieczne miejsce, ponieważ przychodzą tutaj źli. To są chyba Japońcy. I tak w ogóle nie wiem, dlaczego w ostatnim odcinku albo przed chwilą mówiłem, że Niemcy. Dobra, to jest chyba wszystko, więc teraz możemy pójść tędy. Tylko teraz tak. Czy jest tu snajper? Czy jest snajper, czy nie ma? To jest pytanie. I to bardzo ważne pytanie. Możemy wejść tędy. Jakbyśmy weszli tędy, to nie, to nam nic nie da. Tu jest w ogóle wejście do kanałów. Czołgaj się i wychodź. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. I teraz tak, rzucimy papierosy tutaj. Złapał się, dobrze, złapał się, o to chodziło. Powolutku, powolutku, możemy wstać. Powoli, powoli. Gardełko. Przepatrzyć, ma naboje, zaraz coś z nimi zrobimy. Zaniesiemy ciało tutaj. I leż. Leż sobie tutaj, gościu, tu ci się nic nie stanie. No, chyba dwa razy zapisałem, no ale nic, to czasami tak już jest. Rzućmy papierosy tutaj, nie wiem, czy nie za daleko. Tak, za daleko, tutaj może. Dobra, mamy gościa. On ma więcej broni, będziemy pamiętać, że w tym budynku zostawiliśmy dwóch gości z bronią. Potem się nam przyda ona. Czy to była skrzynka? Nie, to nie była skrzynka. Dobra. Zabierzmy fajki.
I podczołgajmy się tutaj. Tu mamy wejście? Nie, mamy tutaj wejście. Albo może tak, z tej strony. Tu mamy tych dwóch. Tu mamy budynek. No i te budynki jeszcze. Może tak. Dzisiaj wejdziemy do tego budynku, bo on jest duży troszeczkę. Byśmy zrobili ten. Więc czołgaj się, czołgaj się tam. Teraz możemy chwilę podbiec. Dobra, podbieg troszeczkę bliżej, zawsze to będzie szybciej. To mamy dwóch. O, snajper! Patrzcie. Dwóch snajperów. I ten już ma na czerwono, więc on będzie jak głupi patrzył teraz, patrzcie. I na tego jednego ma. Aj, aj, aj. Dobra, nic. No, zapomniałem, że to jest snajperzy. W ogóle nie było ich widać. Tutaj widzicie następny w oknie. Tutaj jeszcze jeden snajper. Jest strasznie dużo. Ten budynek jest straszny. Dobra, weszliśmy tutaj. Tego załatwimy. Bez problemu. A temu damy fajki. I też powinno być bez problemu. Dobra. Kolejna broń. Zostawmy sobie go tu przy drabince, bo tutaj będziemy musieli wrócić, to będę pamiętał. Mamy bonus i dwie apteczki. Wiecie co zrobimy? Tak, tutaj jak widzicie się cała drużyna zebrała. Zrobimy takie coś, że polecimy Lupinem. Jakby to, w które to miejsce? Tutaj tędy. Potem tędy. Tu na dół. I tak, niech się tylko forfeiter troszeczkę odsunie. Tak, trzeba dać nura. Tam widzicie piranie tak w ogóle, trzeba na nie uważać, naprawdę. O, jest. No, krótko i na temat. Chętnie pomożemy, nie mamy broni. Lupin, zbierz tą załogę, ile tu ich jest? 4, 4, 5. Dobra, wstańcie. I tak, masz pierwszy broń. Dobra, jeden jest już gotowy, więc on sobie tutaj będzie czekał. Tak, tu jest wyjście dokąd? Chciałbym wiedzieć, czy tu jest bezpiecznie. Nie, tu nie jest bezpiecznie, więc nie, schodź na dół. I Lupin, czekaj tu, albo nie, nie będzie tu czekał z nimi. Polecimy po kolejną broń. Gdzie jest to wyjście? Tu jest wyjście, tylko tak, może zobaczmy, żeby czasem na forfeiter płynie, wychodź do góry. Szybko, szybko, uciekaj. Dobra. To załatwione, więc wchodźmy tędy. Tutaj na dół, o ile pamiętam dobrze. Do tego budynku. Gdzie jesteś? A, już tu był, kurde, nie widziałem kiedy poleciał. Dobra, wchodź tutaj, wchodź. Ci sobie tutaj mają przyjęcie, a ty na górę. I tymi drzwiami możesz wyjść bezpiecznie. I teraz tak. Tutaj było chyba dwóch gości z bronią. Tak. To zabierzmy.
I jeszcze tam w tym jednym miejscu. Tutaj, dobra, wchodźmy. O, widzicie, patrzcie jaki zasięg ma dobry, trzeba uważać. Trzeba uważać na nich, bo jeden strzał i koniec z nami. Dobra, i tu ma więcej broni, już ma 9 naboi, dobrze jest, jeszcze dwóch załatwimy. I będzie kolejna partia. Dobra, mamy tutaj trzech gości. Jakby ich załatwić? Z nimi nie będzie tak łatwo. Może koktajlem? Spróbujemy? Nie wiem, czy się da na górze nas wrzucić. Pewnie granat by się dało, ale koktajl to ja nie jestem pewien. Nie zawsze ich za bardzo tak używałem. Albo może trutkę spróbujemy, jak będzie się dało. A jak nie, to może przez okno jakoś, czy coś w tym stylu. Dobra, czołgaj się tu przy ścianie, bo... O, widzicie, patrzcie, patrzcie! Spadaj! Szalony. A, bo on tu ma... Nie widzi, bo mu palma zasłania. Wchodź tu szybko, bo się jeszcze trafi. I zapiszmy lepiej grę, bo ja nie chcę robić tego od początku. Dobra, szybki zapis. I teraz tak, którym... Trutka jest tą. Czy da się na górę? Da się, super. Jest, załatwiony, teraz ty wchodzisz. A może ich zwiążemy? Kilku związanych. Może też być, może jakoś więcej punktów będzie. Teraz tak, ten ma broń malutką. Oj, wracaj, bo jeszcze cię snajper. Tak. Tutaj jest radio, ale to kto inny musi nim je obsługiwać. Jeszcze tu jeden gościu. Dobra, nic się nie dzieje. Tu jest wszystko spokojnie. Schodzimy na dół i kontynuujemy dalej. A, zapisać, zapisać. Jeszcze zobaczę, ile czasu mamy już. 12 minut, więc kurde. Co ja robiłem przez te 12 minut? A, ten budynek, dobra. Dobra. Trochę zrobiliśmy. Czy by może pójść tędy, czy się cofnąć i tych od tyłu zrobić? No bo tutaj ten snajper naprawdę mi przeszkadza. Może by ich snajperami ściągnąć? Jakby snajper podleciał? Nie wiem, nie wiem. Na razie wyjdźmy, połóżmy się. I teraz tak, on tutaj za bardzo patrzy. Czy może ten budynek zacząć robić? Nie wiem, nie wiem, ale musimy tutaj przelecieć szybko. Dobra, teraz tak. Raz. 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 Dobra. Jesteśmy po drugiej stronie.
I nie no, sprawdźmy ten budynek, bo no, ci snajperzy no nie są zbyt mili, że tak powiem. Dobra, wchodźmy. Nie, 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 nie. Tu trzeba uważać już. Teraz tak. Tam mamy kilku. Tu mamy jednego, który właśnie się cofa, odwróci się. Odwrócił się i to był jego błąd. Naprawdę wielki błąd. Dobra. Załatwiony, mamy więcej broni. Goście się na nas popatrzyli, bo coś usłyszeli, ale chyba się nic nie dzieje. I będę mógł tutaj przelecieć lupinem. Co by było bardzo fajne, ponieważ... No wiadomo. Dobra. Nie, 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 pani, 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 pani. Uciekaj! Kurde! Trafił. Jaka menda. Gdzie zapisałem ostatnio? Tutaj, dobra, to wyjdźmy najpierw może lupinem tam. Widzicie, jakie snajperzy są kupi, ale nie martwcie się, potem użyję swojego snajpera. To pożałują wszyscy. Raz. Teraz. Dobra. Jestem tutaj. Nie wiem, czy zrobię cały ten budynek, może pierwsze piętro tylko dzisiaj jeszcze. Ale powoli, powoli zaczniemy robić tutaj. Teraz tak, ten się odwróci, wchodzimy. Wchodzimy, gardełko, amunicji nie możemy, ale weźmy ciało i wynieśmy tutaj. Lupin, przepacz. I weź to ciało, bo tutaj też nie możemy zostawiać za bardzo w tych miejscach, więc zanieś się tutaj. To będzie takie nasze składowisko, że tak powiem. Wyjdźmy. I czekaj tu, Lupin. A komando wraca do środka. Teraz tak, tu mamy trzech, tych najlepiej jakby trudko załatwić. Tutaj nam jeden chodzi. Więc tak. Stajmy tu i poczekajmy na niego. Może szybki zapis zróbmy. Mam nadzieję, że on... Dobra, udało się, udało się, jest bardzo dobrze. Teraz tak. Tu mamy drzwi, które się tylko otwierają. Tu mamy drzwi, którym byśmy weszli tutaj, czyli potem będziemy mieć bazę wypadową na tych. I teraz tak, Lupin, Lupin, chodź tutaj do środka już. Zabierz panu broń i potem zaniesiesz, a to najwyżej sobie może w następnym odcinku biegnę już albo pomiędzy odcinkami, bo to nic ciekawego nie ma. I teraz tak, teraz by nam się zdał on, więc musimy znowu przejść obok tego snajpera.
Dobra. Chodź tutaj. Raz. Teraz. I padnij. Dobrze. Jest wszystko ok. Gdzie jest mój gościu? Dobra. Szybki zapis. Wchodzimy tutaj. I teraz tak. Oni są odwróceni teraz szybko. O, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Jeszcze jedna. Musiałem drugą rzucić, bo się mi troszeczkę jeden nie złapał. Jeszcze jednego zwiąż. O. No gdzie on jest? Kurde, jednego chyba nie związałem. Dobra, mamy tu jakiś pistolet w ogóle. Nie wiem dla kogo. Troszeczkę więcej zabawek i lornetkę. Ale tutaj ciągle jeden... Aj, rzucę im mołotowa. To chyba, że... O, jest, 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 udało się. Dobra, związany. Teraz tak, tu jeszcze jest coś. Jest więcej trutki, bo już nam się skończyła, więc bardzo dobrze. Mamy też troszeczkę konserw. Oni są związani. Oni mieli jakąś długą broń. Nie, nie mieli długiej broni. Czy tu jest skrytka? Czasami takie też są. Nie ma. Dobra, ile mamy czasu? No już powyżej około 18 minut, więc myślę, że w tym miejscu możemy skończyć. Dzisiaj troszeczkę zrobiliśmy, może niezbyt dużo, ile bym chciał, ale i tak idzie dobrze. Jak w następnym odcinku ten budynek skończymy, może tak wyjrzymy jeszcze na pole, żebym pokazał, co będziemy robić. W następnym odcinku skończymy ten budynek, zrobimy ten. I co? Myślę, że może jeszcze troszeczkę zaczniemy tych tutaj na placu rozwalać. Buddę może całą, wejdziemy do środka, tam trochę też jest ludzi. I potem jeszcze jeden odcinek zostanie nam na ten budynek, ten budynek i ten budynek, więc dwa odcinki. Dwa odcinki myślę, albo no dwa odcinki powinny być tyle. Więc staję tutaj, ja dziękuję wam za oglądanie. Dzisiaj najbardziej tych używałem, myślę, że może w następnym odcinku troszeczkę snajperem się pobawimy, bo on tutaj ciągle siedzi, widzicie jaka ma wkurzoną minę, że nic nie mógł zabić. Więc w następnym odcinku nim pobawimy się troszeczkę może. I co? Ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Cześć!